Zrobię dla pana skargę.
Proszę zapiąć pas. Niech pani złoży na mnie skargę.
Oczywiście.
Czyli na rondo Solidarności jechać, tak?
E, no po, ten, McDonald's poproszę.
Czy to musi pani zmienić w takim razie aplikację?
No, za chwilę mi pan powiedział.
Nie no, może pani w każdej chwili to zmienić.
Nie, mógł pan mi powiedzieć to wcześniej.
A co to zmienia?
No jak wyruszyliśmy. Pan mi teraz mówi przy końcu, że mam teraz zmienić?
No, trzeba zmienić, jeżeli chce pani tam jechać.
A czemu pan mi tego nie powiedział na początku? Tylko przy końcu, przy moim domu.
No bo pani jedzie na teren, tak?
No nie, bo byśmy od razu zajechali pod, pod McDonald's.
No to mówię pani, niech pani zmieni, niech pani...
Bo, minę, bo minęliśmy, tak?
No, nie, nic nie minęliśmy.
No, McDonald's jest teraz daleko stąd.
Nie wiem, jak pani wytłumaczyć to.
Nie, mógł pan jechać inną stroną i byśmy sobie podjechali pod McDonald's, tak.
Nie proszę pani, nie proszę pani.
Tak, gdyby pan jechał y, z Solidarności, a nie od y, dupy strony.
Proszę pani, ja, ja jadę najkrótszą trasą.
No to nie, no to dobra, no to ja nic już nic. Do widzenia. Niech pan mnie zawiezie pod, pod adres.
Dobrze.
No, dziękuję, do widzenia.
Tylko proszę zapiąć pasy.
Będziemy lepiej. Zrobię dla pana skargę.
Proszę zapiąć pas. Niech pani złoży na mnie skargę.
Oczywiście. Mieliśmy jechać pod inny adres, a pan, nie wiem, tej...
Pani zaznaczyła oś... Pan.
Pod adres mu... Teraz? Pan mi mówi, że mam teraz zmienić adres?
Ale to jest... Ale to nie jest w mojej kwestii, proszę pani, tylko pani. Bo to pani zaznacza, gdzie pani jedzie, tak? Ja mam według aplikacji, jadę pod... tak jak pokazuje aplikacja. Więc nie może pani mieć pretensji do mnie.
Gdybym wiedziała, to bym zmieniła od razu ten adres, a nie teraz, dopiero na końcu.
To, to nic nie zmienia. Ale co, co to za różnica, proszę pani?
Tak? Jaka różnica, że teraz się dowiaduję, że teraz muszę zmienić adres, no. Mama. Nie wierzę, jak po prostu stanę. Tak, wszystko mam, no. No.
Dobranoc.